Siemano wszystkim, z tej strony ja, czyli Uszatek. Witam Was na kanale Motogwardii, gdzie jest content czysto motocyklowy w pierwszym filmiku roku 2024. Dzięki, że ze mną dalej jesteście, że oglądacie to, co robię sobie cały czas tutaj w garażu. W tym filmiku no, chciałem parę fajnych rzeczy powiedzieć, jeśli chodzi o DT, o te moje zapłony i tak dalej. Czyli taki w sumie filmik kolejny z serii tuningu Yamaha DT 125. No i dzisiaj na przykładzie tej w pełni oryginalnej parę rzeczy ciekawych zrobię, Wam pokażę. No i chciałem też trochę podsumować zeszły rok. No zeszły rok no minął niestety. Stety, niestety, zależy jak dla kogo. No ja nie powiem, nie mogę na niego narzekać, było całkiem fajnie. W garażu też się dużo działo, dużo wleciało filmików, bardzo dużo przybyło subskrybentów, za co Wam bardzo dziękuję i życzę sobie, żeby w tym roku ta liczba dalej rosła. Zwłaszcza, że no, cały czas chciałbym nagrywać jakieś ciekawe dla Was materiały. Dużo z Was gdzieś pisze do mnie na priv i tam, i siam, jakieś pytania swoje zadaję. Staram się jak mogę, odpisuję. Także jeśli jakieś macie odnośnie swoich sprzętów, nieważne czy to DT, czy to jakieś AM6, czy nie wiem, czy Bandit. Jak macie jakieś pytanie, śmiało postaram się zawsze odpowiedzieć i pomóc. Także no, na ten rok no jest sporo zaplanowane. Z takich rzeczy, no to wiadomo, cały czas będą wlatywały jakieś naprawy sprzętów przeróżnych, tak jak tutaj na przykład mamy Bandita, tu będzie filmik o wymianie sprzęgła. No tutaj mam Deta, no to jest już po zrobieniu lak, więc ten filmik też wleci praktycznie tak samo, tak jak ten, w samym czasie mniej więcej. No i co? No na ten rok na pewno chciałbym sfinalizować już pracę nad moim Detem. Co prawda no nie będzie to aż takie łatwe, no bo w sumie no elektronikę już mam, tak? Czyli ten zawór, ten moduł zapłonowy działa, te zmienne mapy zapłonu są programowalne, są dwie mapy do wyboru, są zaprogramowane, można je dostosowywać po swojemu. Jest działające sterowanie zaworem wydechowym, takie no powiedzmy w pełni opracowane, no są to wersje takie no elektronika, że tak powiem, jest sprawna, a to jak to będzie wyglądało finalnie, jeśli chodzi o budowę, jakieś tam połączenie tego ze sobą, no to to jeszcze trzeba będzie dopracować. Na razie na pewno jest co testować i fajnie to będzie wyglądało, co będę Wam cały czas tu nagrywał, relacjonował, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak to idzie. I co? No żeby to naprawdę miało ręce i nogi, no to będzie trzeba postawić hamownię, no bo bez hamowni ja nie zrobię jak należy mapy żadnej, ani nie zbadam, ile mocy dały te wszystkie moje przeróbki, czy to w ogóle miało sens, może się okazać, że to po prostu zmarnowałem kupę lat na zabawę z tym, albo po prostu totalnie nic nie umiem i nic mi to nie dało. No ale zobaczymy.
Tak samo w tym roku chciałbym też mieć te zapłony gotowe na tyle, żeby ktoś z Was, jeśli będzie miał ochotę, mógł sobie taki zapłon sprawić, żeby jego det był bardziej żywszy. Dzięki temu, że mam tego deta w pełni seryjnego, będę mógł sobie próbować te swoje elementy na oryginalnym, zobaczyć, czy da się to jakoś połączyć, żeby na przykład dla Was to było czysto plug and play, pyk, wtyczka i działa. Tak mi się marzy, żeby to w tym roku zrobić. Na pewno mam parę takich ciekawostek też już gotowych, jak pokrywa do zapłonu ze szkiełkiem, wiecie, tam z tym przeźroczystym, żeby było widać, jak się magneto kręci, nie? Także takie coś bym chciał, no jak najszybciej tak naprawdę gdzieś Wam udostępnić, żebyście zobaczyli i ten, kto chce, no to będzie mógł sobie takie sprawić. Co tu jeszcze? Także no największe wyzwanie no to będzie budować hamownię w tym roku. Na pewno czeka mnie jeszcze jedna przeprowadzka z tego garażu na nowy, ale to już taka ostatnia przeprowadzka, można powiedzieć, już tak bardziej na stałe w tamte miejsce będzie. To tam bliżej wiosny się uda. No i co? Mam nadzieję, że Wam się moje filmy podobają. Jak tak, no to wiadomo. Zostawcie lajka w górę, subskrypcję i komentarz, jak macie jakieś pytanie. Niech się kanał rozrasta. A Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. I chodźmy do filmiku. Przechodząc do głównego tematu filmu, chciałbym Wam pokazać, jakie tam postępy zrobiłem ze swoimi modułami, jak one na chwilę obecną wyglądają. No i teraz jeśli chodzi o taki podstawowy tuning i użytkowanie ich, no to trzeba im wgrać jakąś sensowną mapę, poustawiać te kąty tak, żeby det zwyczajnie w świecie działał. A jak będzie najlepiej działał, jak nie na oryginalnej mapie? No i w tym filmiku chciałbym odczytać, jaka jest mapa zapłonu oryginalna w decie, na podstawie właśnie tego deta, co mam. Pokażę Wam, jak to odczytałem sobie. I teraz tak, no ja ten filmik i te mapy już w sumie nagrywałem, tylko że no jakoś jak już zrenderowałem sobie ten film i wyszedł on w całości i go sobie obejrzałem, mówię, no nie, no to jest takie trochę nieprzejrzyste i tak trochę dziwnie to wygląda. Także no nagrywam to, że tak powiem, jeszcze raz, gdzie po prostu opowiem, co po kolei robiłem i jaki mi wyszedł wynik końcowy, bo mówię, strasznie dziwnie wyglądał to ten film i był strasznie długi. Także się skupimy. No i przechodząc do modułów. No to tak można powiedzieć, że tak wygląda wersja V1. No jest to już Ten moduł, że tak powiem, odpowiada tylko i wyłącznie za iskrę i za sterowanie nią. Ma po prostu programowalną mapę zapłonu, jedną, bez przełączania, bez niczego. No i to jest tak, że tak powiem, pierwszy sprawny moduł, jaki sobie zbudowałem. Na nim wszystkie filmiki wcześniejsze nagrywałem, jak sobie tam dead pyrka i tak dalej, te wszystkie shorty. Także taką sobie tutaj wygląda. Nie będę zdradzał szczegółów, nie będę mówił jakichś schematów, nic takiego absolutnie. Ogrom czasu mi to zajęło, żeby dojść do tego, jak to zbudować, jak to zrobić, żeby to działało. W końcu się udało. No i tyle. Mam nadzieję, że będę mógł Wam to też udostępnić już w formie gotowego modułu. Nad tym będę pracował. No tu jest tak naprawdę to samo, tylko że pomniejszone. To jest troszkę mniejszy ten moduł już razem z opakowaniem. No to tak samo jest to w pełni sprawny moduł, który tylko i wyłącznie ma w sobie tą jedną mapę zapłonu programowalną. No i zrobiłem do niego takie pudełko <laughs> tak naprawdę tylko dlatego, żeby mnie prąd nie kopał, jak sobie testowałem to wszystko w garażu, bo potrafiło być tak, że gdzieś tam musiałem złapać tą płytkę i mnie potrafiło strzelić napięcie, także no nic przyjemnego. Zrobiłem sobie takie pudełeczko elegancko z napisem MotoGwardia, wiadomo, bajery. No i to jest taka najbliższa końcowi na daną chwilę wersja pudełka, modułu. No i tak, tutaj mamy wyprowadzenie na serwomechanizm normalnie. No tutaj mamy zasilanie, impulsator, no i cewkę ładowania razem z cewką już wysokiego napięcia. No i tak on wygląda w tym momencie, takie pudełeczko, też tam z napisem. No na razie nie ma na co na to patrzeć. Są też dwa przyciski od resetowania całości i od zmieniania mapy, od przełączania mapy, nie? No wygląda dalej wieśniacko, ale no podobna funkcja jak tam, żeby prąd nie kopał, jest zachowana. Na takim czymś DET teraz też, mówię, w pełni działa, z tym, że właśnie tutaj jest jeszcze dołożony ten moduł, który steruje nam serwomechanizmem, który będzie obsługiwał zawór wydechowy w decie. Mechanizm będzie przykręcony mniej więcej do takiej płytki. Tutaj on będzie, no tu jest wiadomo zawór wydechowy, no i to będzie ze sobą połączone i te serwo będzie kręciło tym zaworem wydechowym, będzie sterowane właśnie tutaj z tego modułu przewodem. No i to będzie przykręcone bezpośrednio do cylindra, do deta. No tu będę musiał jeszcze zadbać o taką termoizolację, żeby tu się nic nie potopiło, chociaż ten materiał już jest bardzo odporny na temperaturę. To też jest oczywiście w technologii druku 3D.
No ale będę musiał dodatkowo odizolować, no bo jednak tam przy cylindrze, przy zaworze wydechowym się strasznie grzeje, zwłaszcza w lato, więc będzie trzeba to trochę też potestować. No i co? No tu mam też taką o tulejkę. No te tulejki będę wykonywał z czegoś innego niż z plastiku, no bo to już nie wytrzyma żaden plastik, żadne tworzywo, takie temperatury, jakie tam się pojawiają. Także no tutaj też ciekawostka, będę budował frezarkę CNC, żeby sobie takie no redukcje, takie złączki do tego zaworu wykonywać. I wtedy to będzie w tym. No i tutaj jest zawór wydechowy, no i do tego będzie przykręcone te ramię, które będzie połączone z serwomechanizmem i to będzie sobie tam się wszystko ruszało, sterowane moim modułem. Także tyle, jeśli chodzi o takie konkretniejsze postępy. Tak to wygląda, jest już to całkiem zaawansowane. Na stole wszystko działa. Na decie jeszcze nie testowałem tylko i wyłącznie zaworu wydechowego. No ale to też będę musiał sobie dostosować jakby do swojego deta. Na dzień dzisiejszy, no mówię, chciałbym odczytać z tego deta mapę zapłonu, no i zobaczyć, jak się zachowuje serwomechanizm, żeby wiedzieć, no jaka jest taka wyjściowa mapa zapłonu. Użyję do tego kątomierza, tutaj z taką moją też dorobioną przejściówką, żeby mógł sobie go zaczepić wygodnie na magneto. No kątomierz, no to jak widać jest to elegancki Parkside, ale naprawdę nie ma się co śmiać. Bardzo fajnie, bardzo dokładnie pokazuje te kąty podczas przechylenia się, także powinien idealnie tutaj się sprawdzić. Zresztą no ja już wiem, że się idealnie sprawdzi do odczytania sobie tutaj w silniku tych kątów. Także no przejdę w sumie teraz pokrótce do tego, jak sobie tą mapę odczytałem i jak ona wygląda. No i teraz tak, mam tu już wszystko przygotowane do tego, żeby sobie odczytywać te kąty zapłonów. Czyli no mam odkręconą świecę, mam tutaj zdjętą pokrywę. No i teraz jak ja to zrobiłem? Tak jak mówię, no poopowiadam po prostu, jak ja sobie to odczytałem i przedstawię wam wyniki, nie? Otóż tak, no bierzemy sobie śrubokręcik, no bo tutaj niestety nie ma więcej miejsca na jakieś czujniki zegarowe i inne tego typu narzędzia, które byłyby dużo precyzyjniejsze. Musimy sobie ustawić górne martwe położenie tłoka, czyli te GMP nasze szczytowe. Da się to zrobić w ten sposób, że naciskając na śrubokręt w pewnym momencie magneto staje w miejscu. Że tak jak naciskamy tam z góry śrubokręcikiem przez świecę na tłok, to ono nie idzie w lewo ani w prawo. No to ten maksymalny punkt właśnie, jaki możemy sobie wyznaczyć Jeśli chodzi o te górne martwe położenie tłoka bez używania czujnika zegarowego. No wiadomo, może to być te jakieś 2-3 stopnie różnicy, ale no to dosłownie tyle mają poślizgów precyzyjności zapłony CDI, także no myślę, że wystarczająco jest to dokładne. Zwłaszcza, że my tutaj no nie robimy badań laboratoryjnych, tylko chcemy mieć jakikolwiek odczyt mapy zapłonu, żeby móc jakoś wystartować z detem, tak? Także no teraz mam... Tutaj mamy drucik miedziany przykręcony na śrubkę. No i ten drucik sobie jak najdokładniej ustawiamy, żeby nam wskazywał kreseczkę na magnecie. Jakąkolwiek gdzieś sobie ją narysujecie, po prostu jedno z drugim ma się pokrywać, bo w tym momencie <clears throat> ten drucik nam wskazuje górny martwy. I teraz jest taki myk, że no trzeba włożyć świecę, założyć sobie lampę stroboskopową. No niestety bez tego nie odczytamy żadnego punktu i odpalić motor. No i świecąc sobie tutaj lampą na ten drucik i na te kreseczki, będziemy widzieli, że te kreski się ze sobą nie zgrywają. No i to jest właśnie ta różnica między tymi kreskami. To jest właśnie nasz kąt wyprzedzenia zapłonu. I wtedy sobie świecąc, zaznaczamy tym drucikiem tą kreseczkę, która będzie nam, ta kreska będzie nam się wyświetlała po prostu w innym miejscu, nie? I wtedy zaznaczamy sobie drucikiem, gdzie ta kreska nam się wyświetla i to jest punkt, gdzie jest podawana iskra. I potem jak zgasimy silnik, znowu sobie ustawiamy górny martwy. Tego drucika już nie ruszamy. Wtedy można sobie założyć kątomierz. O tak. Ustawić sobie ten górny martwy, wyzerować i cofnąć na tyle magneto, by się zaczęło zgrywać z tym punktem, w którym była iskra. No i kątomierz nam wskaże, jaki mamy ten punkt wyprzedzenia zapłonu, ile on wynosi stopni, tak? Ile stopni przed górnym martwym mamy zapłon. No i to jest ten kąt wyprzedzenia zapłonu, załóżmy 30 stopni, nie? No i potem, żeby odczytać resztę wartości, czyli po prostu no, jak dodajemy gazu, no to ta kreska będzie nam skakała w różne miejsca. No i to są właśnie te punkty zapłonu zmienne, zależne od obrotów silnika. No i po prostu, żeby je odczytać, no to No ja użyłem do tego, no i żeby je odczytać, no to ja użyłem czegoś takiego. Jest to zwyczajny kątomierz. Tak samo <laughs> wystarczająco precyzyjny, żeby sobie to sczytać te kilka wartości. I teraz tak, jak użyć tego kątomierza? Ja go sobie tutaj przykręciłem normalnie do magneta. Nie rozsadziło go, nie rozerwało, nawet przy 10 tysiącach obrotów. Także śmiało. Sobie tu go przykręciłem, ustawiłem tłok w GMP, drucik ustawiłem sobie tak, żeby mi pokazywał 0, czyli mamy te GMP. I wtedy jak odpalimy silnik, no to nam wskazuje też konkretną ilość stopni, kiedy dochodzi do zapłonu w silniku. No i po prostu sobie spisujemy te wszystkie punkty na kartkę. No i wychodzi nam mapa, którą zaraz pokażę. Mapa wyszła w ten sposób. Tutaj mamy mniej więcej 1000 obrotów, czyli tyle, ile ja sobie kręciłem wiertarką jeszcze przed odpaleniem silnika. No to punkt wyszedł 12 stopni. Kąt wyprzedzenia wyszedł 12 stopni. Na jałowych obrotach było to 9 stopni. Następny punkt był dopiero przy 3000 stopni, wtedy zapłon wskakiwał nam na 19 stopni. Przy 4000, do 4000 obrotów się utrzymywało to 19 stopni. Następnie przy około 4,5 przeskoczyło na 16, przy 5 na 14, przy 5,5 do 6 na 10 stopni. No i przeskakiwanie zapłonu, że tak powiem, skończyło się na 8,5 tysiącach mniej więcej obrotów na wartości 4 stopnie przed GMP. Także tak mniej więcej się prezentuje mapa <clears throat> zapłonu dla modułu tam 3MB00, czy 3MB00 to jest cylinder, a moduł ma 3RM00. Czyli no tak tu w tym moim decie wygląda. Tak wygląda mapa zapłonu. Te wartości sobie wprowadzę do no jako taka mapa standardowa. Tak jak opowiadałem, no będą trzy mapy, standard, Eco i Racing. No to to jest mapa standard, odczytana wiadomo z oryginalnego zwykłego modułu. Jeśli chodzi o zawór wydechowy, no to on po prostu płynnie działa przez ten swój zakres obrotu, zakres wychylenia. To też muszę dostosować bezpośrednio pod swojego deta, no bo mam ofrezowany mocno ten zawór swój ze względu na porting, który robiłem. Także no u mnie będą to trochę inne wartości niż w standardowym. Ale co nie zmienia faktu, że on po prostu no, ma jakiś ten zakres i on płynnie działa w przedziale obrotów, tak jak w tym decie jest, między 4,5 a 8 tysięcy obrotów. Tak, czyli on się zaczyna otwierać przy 4-4,5 tysiąca, kończy się otwierać na wartości 7,5-8 tysięcy obrotów tak naprawdę, bo to też zależy, jak szybko to da gazu, jak on zareaguje i tak dalej. Więc no to jest ten przedział i on w tym przedziale po prostu płynnie wykonuje ten swój Zakres. Jak się szybko wkręca na obroty, no to on się stara jak najszybciej otworzyć, tak jak wzrastają obroty. No i u mnie to będzie działało na tej samej zasadzie. No dopiero na hamowni będę mógł sobie testować jakieś inne momenty otwierania się zaworu. Także no, jako dane wyjściowe jest to totalnie wystarczające, uważam. I takie coś sobie tutaj wgram i zobaczymy, jak to działa i czy to w ogóle działa. Także tak to wyglądało, jeśli chodzi o odczytywanie tego zapłonu w decie. Ja sobie go teraz złożę do końca. Jakby ktoś z Was chciał to samemu robić, no to myślę, że takie w miarę podpowiedzi tutaj rzuciłem. No ja te wartości wiadomo sobie wrzucę do modułu, zobaczymy, jak to działa, czy to w ogóle działa z moim detem. No i co? No na razie tyle. Będzie potem testowanie jeszcze same obróbka tych uchwytów, jakaś taka finalniejsza bardziej forma, wygląd tych obudów, tego wszystkiego, żeby to działało. No i co, będzie trzeba pojeździć w końcu, chociaż teraz trochę zima głęboka, ale no coś się spróbuję przejechać. Także no czekajcie na kolejne filmiki. I co? Tak samo, jak się podobało, zostaw lajka, zostaw subskrypcję, niech się kanał rozwija. Jak masz jakieś pytania lub uwagi, śmiało komentarz lub na priv, jeśli mogę Ci jakoś pomóc, na Instagram lub Facebooka Gwardii. I co? Trzymajcie się, cześć!